Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Tu Ola Żelazo, witam Was serdecznie na 103 już żelaznym poranku. Dzisiaj robimy pilates i dzisiaj ćwiczenia będą skupiały się na naszym brzuchu, na naszym core. Będzie ogniście, będzie dzisiaj się dużo fajnych rzeczy działo. Przygotujcie maty, dużo uśmiechu i jeszcze jedno, jeśli nie zasubskrybowaliście jeszcze mojego kanału, to zachęcam do tego, żeby nie przeoczyć żadnego filmu, żadnego wyzwania i wszystkiego, co dla Was przygotowuję tutaj na bieżąco. Także klikamy w ikonkę subskrybuj, jeśli chcecie dostawać powiadomienia, na pewno chcecie, bo to jest też bardzo istotne. Naciśnijcie dzwoneczek obok i już teraz po tych zabiegach możemy przechodzić na matę. Szykujemy się. Do zobaczenia. Mua! <laughs> No dobra, to zaczynamy. Usiądziemy, oprzemy stopy na macie, wyciągnij ramiona przed siebie, wydłuż plecy, skieruj czubek głowy w stronę sufitu, podciągnij pępek do kręgosłupa, wydłuż oba boki tułowia, tak żeby dolne żebra mocno oddalały się od naszej miednicy. Trzymamy taką postawę. Właśnie ten już aktywny brzuch. Ściągnij delikatnie łopatki, klatka piersiowa wypięta, uwypuklona, weź wdech i teraz z wydechem podciągając mocno pępek do kręgosłupa, tak jak chcielibyśmy oprzeć pępek, zaczynamy pomału kłaść się na macie, ale naprawdę to jest taki bardzo powolny ruch, broda oddalona od mostka, tutaj tak jakbyśmy trzymali jabłko. I pomalutku, pomalutku, niech ten brzuch już zacznie pracować. Aktywujemy go. To dzisiaj nasz pilates na core, na brzuch, coś, co nasze ciało lubi najbardziej. Dobra, u mnie łopatki już położone, teraz głowa i zostając w pozycji leżenia, ramiona wzdłuż tułowia, weź wdech i z wydechem takim rolującym ruchem unosimy biodra, nie za wysoko, tak żeby biodra znalazły się na wysokości ud. I teraz, gdy jesteśmy na górze, zepnij mocno pośladki i tak jak chcielibyśmy złączyć ze sobą wewnętrzne kolana. Chwilę utrzymaj tę pozycję, mocno doklej zewnętrzne barki do maty, weź wdech i z wydechem znowu pomalutku, rolującym ruchem opuszczamy biodra, doklejając kręg po kręgu przez lędźwie, na koniec kość krzyżowa i teraz odrywamy delikatnie lędźwie i to samo z wydechem, znowu rolującym ruchem, doklejając dolne plecy. Unosimy biodra na samej górze. Zepnij pośladki i postaraj się zrobić ruch tak, jak chcielibyśmy złączyć ze sobą wewnętrzne kolana. Zewnętrzne krawędzie stóp mocno doklejone. Weź wdech i z wydechem opuść biodra kręg po kręgu, coś, co nasz kręgosłup bardzo lubi.
Oderwij odcinek lędźwiowy. Teraz z wdechem unosimy ramiona tak, żeby znalazły się nad barkami i będziemy powtarzać to ćwiczenie, czyli z wydechem unosimy biodra, napinamy pośladki i z kolejnym wydechem opuszczamy. Weź wdech na dole i wydech znowu. Takie fajne uelastycznienie kręgosłupa, dużo zdrowia i energii dla nas i przygotowanie brzucha do ćwiczeń, które nas czekają. I z kolejnym wydechem opuszczamy biodra, jeszcze dwa takie powtórzenia. Pamiętaj o tym, żeby odklejać i doklejać odcinek lędźwiowy, wtedy też angażujemy do pracy brzuch. Gdy jest ruch, robimy wydech. I wydech, wznos biodra, wdech na górze i wydech. Opuszczamy, odrywamy delikatnie lędźwie i teraz opuszczamy ręce, układając je na udach i z wydechem będziemy przejeżdżać dłońmi od dołu ud aż do kolan. I znowu nam się nie spieszy, naciskaj na uda i poczuj, jak angażujemy mięśnie brzucha. I wydech. I jeszcze chwila. Wydech. Jak najmocniej sięgamy do kolan. Wydech i ostatnie dwa powtórzenia. Wydech i szuramy po naszych udach. Wydech, zostań w spięciu. Przenieś teraz obie dłonie za głowę, łokcie rozpostarte, ale nie za bardzo, tak byśmy kącikami oczu widzieli nasze łokcie. I teraz wdech opuszczamy i wydech, spięcie. Nie opuszczamy głowy do końca, chcę, żeby brzuch był cały czas w napięciu. I wydech. I wydech. Tak jest, tutaj mocna praca brzucha. Nie ciągniemy głowy rękami, pracujemy brzuchem. Zostawiamy cały czas taką samą odległość między brodą i mostkiem. Nie chcę, żeby w tym ćwiczeniu nadwyrężać szyję. I jeszcze 4. Wydech, kiedy jest spięcie, kiedy idziemy na górę. 3. I zostań na górze. Teraz wyprostuj jedną nogę, drugą zegnij i przechodzimy do ćwiczenia criss cross. Na zmianę łokieć, kolano. Jeszcze chwila. Oderwane łopatki. I taki zdecydowany ruch. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, chwilę się rozluźnimy. I teraz doprostowujemy lewą nogę, łapiemy za kostkę i pod kolanem, druga wyprostowana i zmieniamy nogi. Wydech, wydech. Znowu łopatki oderwane. Cały czas jesteśmy w mocnej pracy brzucha i jednocześnie fajnie rozciągamy nogi w tym ćwiczeniu. Wydech, wydech. Jeszcze chwilka. Wydech. Wyciągnij palce, palce point, jak baletnice. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Przyciągnij kolana, opuść głowę. Teraz złapiemy się za kostki, weźmiemy wdech i z wydechem robimy kołyskę. Mamy ze sobą połączone stopy, plecy zaokrąglone, żeby pomasować kręgosłup i nie opuszczamy głowy. Wydech, jeszcze 3 i 2 i przejdź do siadu i do klęku podpartego. Nadgarstki pod barkami, kolana pod biodrami. Z wdechem wyciągnij prawe ramię i lewą nogę i łączymy łokieć, kolano pod brzuchem. Wydech, mocno wyciągaj stopę. Wdech i wydech. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Nie napinamy szyi. Jeszcze 4 i 3 i 2 i 1. Wyciągnij ramię, wyciągnij nogę, chwilę zostań w tej pozycji. Zaangażuj mięśnie brzucha. Weź wdech i z wydechem opuszczamy. Robimy to samo na drugą stronę. Lewe ramię wyciągnięte, prawa noga wydłużona i z wydechem łączymy łokieć i kolano. Wydech. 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 Jeszcze chwila. Wydech. Wyciągaj się, doprostuj nogę, doprostuj rękę. Wydech. Ostatnie 6 i 5. Super. 4, 3, 2, 1. Wyciągnij ramię, wyciągnij nogę i z wydechem opuszczamy. Zatrzyj palce stóp, oderwij na chwilę kolana od maty. Aha.
Przejdźmy do przodu maty, tak żeby dłonie znalazły się przy przedniej krawędzi. I teraz wydechem prostujemy nogi i zginamy. Przechodzimy do pozycji deski. Cały tułów jest nieruchomy. Zmieniamy nogi raz prawa, raz lewa, przód i tył. Super. Nie odkładamy kolan, ale staramy się, żeby kolana przy zgięciu były jak najbliżej maty. Jeszcze troszkę. Tak jest. Podciągnij pępek do kręgosłupa. Tak się odepchnij od dłoni. Ostatnie dwa. Aha. Jeden. Mamy deskę, chwilkę utrzymamy. Jeszcze troszeczkę. I teraz weź wdech, z wydechem przejdź do psa z głową w dół. I teraz z wdechem przechodzimy do deski. Prawa noga do przodu, z wydechem pies głową w dół. Lewa noga do przodu, pies głową w dół. Wydech. Wydech. Cały czas mocna praca brzucha. Rozciągamy też biodra. Jeszcze 4 i 3 i 2 i 1. Prawa noga do przodu. Wyciągnij prawe ramię do góry, otwórz klatkę i teraz łokieć do góry, dłoń za głowę i z wydechem opuszczamy łokieć i do góry. Wydech. Wydech. Jeszcze 3 i 2 i 1. Wyciągnij łokieć, wyciągnij dłoń, wróć do psa z głową w dół i to samo druga strona. Robimy wypad z wdechem, unosimy lewe ramię do góry. Chwilkę wytrzymujemy w tym fajnym, łagodnym skręcie. Ręka za ucho i opuszczamy łokieć. I wydech. Aha. Wydech. Postaraj się dotknąć łokciem do maty, obok stopy. Wydech. Ostatnie 4 i 3. Super. 2 i 1. Wyciągnij łokieć, wyprostuj ramię, opuść i wracamy do psa z głową w dół. Jest, chwilkę się wydłuż, wyciągnij, bo teraz będziemy przechodzić do dechy, do pompki, podnosimy się i pies z głową w dół. Wiem, że to jest trudne ćwiczenie, ale fantastycznie pracują tutaj nasze mięśnie. Pilates lubi takie ćwiczenia wielostawowe.
które, no tutaj core jest niesamowicie istotny. Jeśli jest nam trudno zejść do pompki, odkładamy kolana i to samo z odłożonymi kolanami. I jeszcze dwa powtórzenia. Dajemy z siebie wszystko. Pies głową w dół i ostatnie. Wow! Jej! O to chodzi. Przejdź do klęku podpartego. Teraz ustawimy się na siebie przodem. To jeszcze nie wszystko. Jeszcze nasz brzuch. Mam nadzieję, że już czujecie, jak fajnie pracuje, ale będzie jeszcze przyjemniej. Wyciągnij nogę do boku, ręce ustaw za potylicą i będziemy się pochylać w jedną stronę i w drugą. W jedną i teraz też stopa jest doklejona, a my staramy się, tak jakbyśmy ślizgali się po ścianie, która jest za nami i mocno tutaj angażujemy nasze mięśnie skośne brzucha. Oczywiście uśmiechy jak zwykle bardzo mile widziane. Ostatnie 4 i 3 i 2 i wyciągnij rękę, oprzyj się pod barkiem, unieś nogę, ramię do boku i łączymy łokieć, kolano. I wydech. Super, wydech. Cały czas mięśnie skośne brzucha pracują, pozbywamy się boczków, spalamy te miejsca, które chcemy po prostu. Jeszcze 4 i 3 i 2 i 1. Wyciągnij nogę, wyciągnij rękę, otwórz klatkę piersiową, skieruj klatkę piersiową w stronę sufitu i z wdechem przejdź do klęku z podparciem, wyciągnij ramiona i zmieniamy stronę. Druga noga do boku, ręce za głowę i pochylamy się. Jedna, druga strona. Jedna, druga. I tutaj wyobrażamy sobie, że właśnie za nami jest ściana i my chcemy tak szurać po tej ścianie. Wdech i wydech. I jeszcze chwilkę. Wyciągaj cały czas boki tułowia. Uwypuklaj klatkę piersiową. Dbaj o swój kręgosłup w każdym ruchu. O, kręgosłup lubi takie ruchy. Oczywiście zakres ruchu dostosowujemy do swoich możliwości. 2 I 1. Wyciągnij ramiona, oprzyj dłoń, noga do góry, ramię do boku i łączymy łokieć i kolano. Wydech. Super. Wydech. Jeszcze chwila. Wydech. Mocne spięcie naszego bocznego brzucha. Wydech. Biodra już popracowały, więc tutaj ten ruch powinien być wykonalny. 4 i 3 i 2 i 1. Wyciągnij ramię, wyciągnij nogę. Opuść nogę, wydłuż ramiona i wracamy do klęku i do klęku podpartego. Wyprostuj prawą nogę, lewą nogę. Jesteśmy w pozycji deski i teraz nie zmieniając ułożenia bioder, możemy troszeczkę szerzej stanąć na palcach stóp. Schodzimy na przedramiona i wchodzimy na górę. I na zmianę. Lewa, prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa, lewa, prawa, lewa, prawa, prawa, lewa, prawa, lewa. Jeszcze raz. I zaczynamy od prawej. Prawa. I schodzimy na dół. Podciągnij pępek do kręgosłupa. Wydłuż szyję, tylną szyję. I teraz zaczniemy opuszczać biodra w jedną i w drugą stronę, kierując stopy na krawędzie. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oprzyj teraz całe dłonie na macie i z wydechem unosimy biodra. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Ja wiem, co czują wasze brzuchy, bo mój czuje dokładnie to samo. Ogrom mocy i ogień. Jeszcze 3 i 2 i 1. Wróć do deski. Dwa takie głębokie wdechy i wydechy w tej jakże przyjemnej pozycji. Przyjemna, nieprzyjemna, ale nasze core to po prostu uwielbia tą dechę. Wydech i wdech. I z wydechem opuść biodra, wyciągnij grzbiety stóp, wyciągnij brzuch i klatkę piersiową. Troszkę się rozciągniemy po tym naszym, mam nadzieję, przyjemnym treningu. Dajcie mi znać koniecznie pod filmem, w komentarzu, jak Wam się podobał nasz dzisiejszy żelazny poranek. I czy brzuchy poczuły moc? Czy brzuchy poczuły w sobie ogień? Aha, teraz spójrz za ramieniem na prawą stopę, spójrz ponad ramieniem na lewą stopę, jeszcze raz na prawą Na lewą, doskonale. Przejdź dłońmi troszeczkę bliżej, wyciągnij się na grzbiety stóp, oprzyj biodra na pośladki na piętach. Wydłuż się, cały czas jesteśmy wysoko na palcach, tak żeby głowa mogła tutaj swobodnie sobie opaść między ramionami, a my się odpychamy od palców, odpychamy się od grzbietów stóp. Jeszcze chwila. I z wydechem, rolującym ruchem przejdź do siadu. Cały czas zostajemy na grzbietach stóp, łączymy ze sobą wewnętrzne kostki. Wdech, wyciągnij ramiona, spleć w koszyczek, skieruj wnętrza dłoni do góry i poczuj, jak mocno wydłużają się boki tułowia. Wyciąga się brzuch, podciągnij pępek do kręgosłupa. Weź wdech i z wydechem skręć się w jedną stronę, cały czas mocno dociskając pośladkami na pięty. Ramiona wyprostowane, środkowe palce nas mocno ciągną do góry. Z wdechem wróć do centrum i z wydechem jeszcze raz się skręcam. Podciągnij pępek do kręgosłupa, nie chcę, żeby były załamania w odcinku lędźwiowym. Wdech i wydech, wdech i wydech. Z wdechem wróć do góry, jeszcze troszkę mocniej się wyciągnij, spójrz na swoje dłonie. Rozpleć dłonie i takim szerokim łukiem opuszczamy dłonie. Wiecie po co? Po to, <laughs> żeby powiedzieć nasze dwa magiczne słowa. Wszyscy razem. 3, 2, 1. Mamy to! Woo, woo, woo! Nasz żelazny poranek numer 103. Dobry numer <laughs> za nami. Piszcie w komentarzach, jak było, jak Wam się podoba, to oczywiście wszystkie kciuki mile widziane. Udostępniajcie filmiki u siebie i subskrybujcie mój kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, żeby nie ominęły Was żadne odcinki, wyzwania i żeby zawsze być razem, mobilizować się i aktywować do ruchu. Dziękuję za obecność. Do zobaczenia na kolejnych treningach. Buziaki. Mua! <laughs>